Jakieś stopki, parkury stopki.
Hej, cześć, witajcie w kolejnym odcinku na naszym kanale. Dzisiaj jest ze mną...
No Zuzia, ja przecież nie jestem z tobą, tylko po prostu razem prowadzimy ten kanał bez żadnych tych.
<clears throat> No.
No dobrze, i dzisiaj sobie przechodzimy parkury stopki.
Tak.
Ja wybieram właśnie parkour, jakiś taki fajny parkour dość.
A może tęczowe parkury?
Niech będzie, tylko napiszę w wyszukiwarce. Oczywiście Blockstar Planet.
Dzisiaj będą tęczowe parkury.
Tak, nawet z ocenką, ale wybieram oczywiście ja, bo już taka tradycja u nas jest.
<laughs>
Taka tradycja.
Tak, bo ty masz mniej mylący telefon ode mnie.
No ja gram na kompie, no ale cóż.
No to ci lepiej to idzie.
No dobra, zaprosiłam na jakiś parkour z oceną trudny, ale nie jest taki trudny. Chodź, chodź, jesteś już dołączasz?
Czekaj. <laughs> Czemu akurat bez trawy?
No, niech będzie taki. Na start, taki na początek taki.
No, odcineczek. <laughs>
No, w sumie no trochę ocena na trochę dość prosty, ale można spaść. Jest tu portal na górze. I gdzie mam iść? Chyba na górę. Na górę.
Ile to trwa?
No nie wiem. Idę właśnie sobie na górkę, coś takiego.
Widać, że ktoś to na szybko budował.
Tak, to są prefabrykaty i dlaczego to jest takie sławne, takie z oceną. Ja to miałam ocenę raz i mam. O nie, teraz jest najtrudniejsze. Dobra, będę skakała po lawie.
A co?
O nie, przeżyję tego.
Ej, ja prawie spadłam.
Przeszłam. Okej.
Przyszłaś?
Tak, przeszłam.
Ile minut?
Minuta i 9 sekund.
Ja dłużej będę.
Tam, ale na koniec po lawie musisz skakać jak najszybciej.
O, przyszłam. Minuta i 21 sekund.
To też.
Zaraz 75! Chyba dzisiaj na tym odcineczku wbiję 75!
Dobra, możesz takiej afery nie robić? No dobra, ja już tam mam... Brakuje mi 30, nie 30, ale 30 tysięcy expa mi brakuje do wbicia 35. Dzięki wam, widzowie, zdobywam level.
No dobra. Idźmy i jeszcze raz wybiorę jakiś parkour. Nie, łatwe również.
Ale mi munik bezpie.
Mhm. Dobra,
Jeszcze może jeden parkour.
Dobra, wybrałam.
Zapraszaj.
No.
Tęczowy? No, tęczowy, bo się tak nazywa. Tęczowe truskawki.
Gdzie jest? Aha, tu jest wyjście. Tu jest wyjście. Ale nubski on. Tam jest jakiś portal. Nie trzeba klucza? Nie, nie trzeba. O nie, jakie małe przejście. Okej.
Okej, gdzie?
Jestem.
Aha, a tutaj.
Gdzie mam iść? A to jest jakaś ściana. Nie da się skoczyć. Żegnaj, paliłam się.
Widać, że to nie nupek. Widać, że to nie VIP budował, nie?
No, bo to są klocki, które posiadam. O nie, mam 3 życia. No i co mam robić? A ty gdzie jesteś?
Ja jestem już na drugiej stronie. Widzę metę! Dobra, tam już.
O, ktoś tam dołączył. A jak ty przeszłaś na tą metę? Teraz pytanie takie.
Tak, mam 75!
No to też będzie się nazywało. O nie, no byłam blisko. Możesz na mnie poczekać? Ile tu osób dołącza?
Na serio?
Tak. To będzie pozdro z odcineczka. Takie wiesz, takie tak wstępnie powiem. Poczekasz na mnie tam w Nexusie gdziekolwiek, poczekaj na mnie.
No, prawie 5 minut odcinka, ja już 75 poziom.
To dzięki wam, widzowie, wbijamy tak szybko. No dobrze. No to już wracam po prostu.
Ile kasiorki?
Czasami mam złe dni po prostu i mi się coś tam nie udaje. Na przykład dzisiaj. Ej, no kto to do mnie napisał? Metam. Ktoś chce, abym zasubowała jego kanał. Uj, poczekaj.
To niech zasubuje nasz kanał.
Tutaj jest. Właśnie. Dobra, już wybrałam.
Okej.
Tęczowe migotki, jakiś parkour. Dobra, lecę. Ale łatwiutki, to Nubek zbudował. Migotek za 6000. Lawa, no i oczywiście bez wipka. Lawa ta bez vipa, ale magnesy są. A ja magnesy.
Ale to już jest taki trochę lepszy parkurek.
O,
O nie, mam dwa życia.
ale on jest mega łatwy. Ja już jestem przy mecie.
To może będzie ostatni parkurek.
Nie wiem, może jeszcze jeden.
No.
Ostatni taki z oceną łatwy, nie łatwy, ale średni.
Ostatni parkurek i koniec.
No, tam w poprzednim odcinku to my przechodziłyśmy tylko jeden parkour w 5 minut.
No właśnie. Czy tam nie, 9 minut. Coś takiego. Dobra, jakiś tęczowy parkour wybiorę. Tutaj. Z ocenką czy bez ocenki? Dobra. Parkour. A, o nie, to jest jakiś ścipski parkour, to nie. Za dużo czasu. Nie dołączaj.
Ups, kliknęłam to łącz. Dobra, tam przejdę.
No dobra, to odcofujesz się ode mnie. Co to za parkour? Nie, zbyt skąpa, chyba właśnie ten wybrałam. Tęczowe kociaki.
Ja może najlepiej na ciebie poczekam.
Dobra, już daję ci bez oceny.
Ja czekam na ciebie w tym parkurze, który tam.
Ale ja cię zaprosiłam do innego.
<laughs> Kurka.
Dobra, idzie ten meta tak wysoko. Nie chce mi się.
Okej, ja jestem na starcie jakimś parkurze. Tam na tam.
O, klucz.
Nic.
Dobrze, że tu przyszłam. Przechodzę tęczowy parkour. O, jestem prawie na mecie.
Ej, no poczekaj na mnie. Dołączam do ciebie.
Dobra, poczekam przed metą. Ale idź po klucz, pamiętaj. Ja mam korzystać i tu przyszłam.
Gdzie klucz? Gdzie klucz? A.
No właśnie.
Jest tutaj skrót.
Ale można przeskoczyć przez tą bramę. Bo w sumie nubek nie pomyślał. No dobra, szybciej dołącz do mnie. Czekam na ciebie.
O, hejka.
A, tu jesteś.
<laughs> Więc to prawie 30 sekund, no 27, 20. Więc to może na tyle w tym odcinku.
Dobra. No to na tyle. No to pa, pa.
Pamiętajcie subka oraz łapkę w górę.
Lajka.
Piszcie w komentarzu tęczowe parkury. A, się jeszcze nakrywa.